Witam Was bardzo serdecznie. Posłuchajcie, chciałem dzisiaj z Wami porozmawiać bardzo na serio o oszustwie na Buddę, o tysiącach ludzi oszukanych na kilkadziesiąt milionów złotych, o ludziach, którzy mieli nadzieję wygrać domy, samochody, inne rzeczy, które, o których marzyli. Czasami byli to ludzie, którzy kupowali te losy za ostatnie pieniądze, byleby tylko spróbować dać szczęściu większą okazję i większe prawdopodobieństwo niż dzieje się to na przykład w totalizatorze sportowym. Cała Polska w październiku zaczęła krzyczeć, że Kamil Budda to złodziej, że Kamil Budda to oszust. Później różni ludzie związani kiedyś lub teraz biznesowo z Kamilem zdecydowali się wydać różnego typu oświadczenia, przekazując do opinii publicznej treści, których my, odbiorcy, nie jesteśmy w stanie zweryfikować. Ale proszę Państwa, jedną rzecz jesteśmy w stanie tu i teraz dzisiaj zweryfikować i to moje wideo jest skierowane w tym, w tym bardzo wąskim zakresie. W zakresie, proszę Państwa, e, finału loterii poprowadzonej przez Kamila Labuddę, bo jeśli mnie wysłuchacie do końca, to przekonacie się, że doszło do gigantycznego oszustwa i nie trzeba procesu sądowego, i nie trzeba śledztwa prokuratorskiego, by z absolutną pewnością wskazać winnego wielu ludzkich dramatów, bo ja sobie nie wyobrażam, jak się czuł człowiek, który wygrał dom w Zakopanem, który wygrał luksusowy samochód, sportowy samochód i którego nie dostał. Kochani, Urząd Prokuratury w Polsce zajmuje się tym, aby w wielkim uproszczeniu chronić społeczeństwo i chronić dobro społeczne przed działaniami przestępczymi i przed przestępcami. Dobrem yy, yy, społecznym jest także Skarb Państwa, i, czyli sakwa nasza państwowa, do której wszyscy za darmo, jak mafii, kiedyś na początku lat dziewięćdziesiątych e, wpłacamy pieniądze z tytułu podatków, ZUS-ów, dziewięć procent, dwanaście, piętnaście, dwadzieścia. Nie o tym dzisiaj będę mówił. Kochani, różne mieć możecie zdanie na temat Kamila i macie do tego pełne prawo, ale ja chcę was prosić, byście dzisiaj oczy swoje skierowali i umysły na moment finału tej loterii Kamila i na moment jego aresztowania. Jeżeli ja jestem prokuratorem który z mocy ustawy ma bronić społeczeństwo przed przestępcami i skutkami przestępstw, to mając wcześniej wyprowadzony jakiś wniosek prawnokarny, czyli podejrzenie, że Kamil Labudda może popełniać przestępstwa skarbowe, nieskarbowe, one są, proszę Państwa, najłatwiejsze do zarzucenia połączone z praniem brudnych pieniędzy, bo są najtrudniejsze do obrony. Tak. Nawet gdy człowiek jest niewinny. Ja, prokurator, wiem, że w poniedziałek czternastego października dokonam zatrzymania Kamila Labuddy, bo popełnia przestępstwa, moim zdaniem, prokuratora. I pozwalam, proszę Państwa, wiedząc na podstawie doświadczenia życiowego, na podstawie wiedzy specjalnej, specjalistycznej, że apogeum zakupu losów, czy e-boków, jak tam zwał, tak zwał, będzie miało miejsce podczas tego live'a, w trakcie którego później zostaną wylosowane nagrody. Więc jeżeli, proszę Państwa, ja jestem uczciwym prokuratorem, który dba o społeczeństwo, o dobro społeczne, o porządek prawny w Polsce, to nie czekam, proszę Państwa, aż dojdzie do pokrzywdzenia tysięcy ludzi. Tylko staję w piątek i mówię, proszę Państwa, proszę nie kupować losów pana Kamila Labuddy, bo to przestępstwo, nie dostaną Państwo nagrody. Wtedy w sekundzie nikt tych e-boków by nie kupował. Komu stał Kamil na przeszkodzie? Ja tego chłopaka nie znam, ja go raz w życiu na oczy nie widziałem na żywo. Ale wiem, że pochodzi z biednej rodziny. Czy to jest w Polsce tak, że jak ktoś nie pochodzi z tych, pożal się Boże, elit i wyjdzie poza pewien pułap, to ta wykolejona polska kosiarka zarezerwowana dla tych łże elit musi go skosić? Skosiła ta kosiarka człowieka, który otworzył w Polsce internety, pan Roman Kluska. Stworzyła ta kosiarka niejednego biznesmena i zawsze kosiła takich zwyczajnych ludzi, którym się po prostu w Polsce udało. Proszę Państwa, odkryłem, kto jest sprawcą oszustwa. Wielu tysięcy, jak nie wielu dziesięciu tysięcy ludzi na wiele dziesiąt milionów złotych. Sprawcą tego oszustwa państwa, bo może ogląda mnie ktoś, kto kupował te e-boki, jest Rzeczpospolita Polska. Jest ten nieudacznik prokuratorek, który dostał zlecenie, żeby zrobić wielką wrzawę. My tutaj nowa władza, nowa prokuratura krajowa, odkryliśmy nieprawdopodobne przestępstwo pokrzywdzenia wielu dziesięciu tysięcy ludzi na wiele dziesiąt lub set milionów złotych i oto zatrzymaliśmy bandę Buddy.
To nie Budda, proszę Państwa, po dacie zatrzymania Buddy powinien być aresztowany i usłyszeć zarzuty, tylko prokurator, który miał świadomość o możliwym wystąpieniu przestępstwa i pokrzywdzeniu wielu osób, który tego nie uczynił przed pokrzywdzeniem. Czyli jeżeli ja wiem, że mój materiał dowodowy w procesie karnym wskazuje, że Kowalski dokona zabójstwa jutro o dziesiątej, no to ja, proszę Państwa, nie czekam na to, kiedy to zabójstwo będzie miało miejsce, tylko idę i uniemożliwiam jego dokonanie. Kamil, dziwię ci się, że siedzisz w chałupie na dupie, że tych wszystkich, którzy mają na twój temat bardzo dużo do powiedzenia, nie prostujesz i że się, chłopaku, nie bronisz. Bo ja przeżywałem to samo, co ty. Byłem kochany, cudny, ochy i jachy. Pomogłem, Kamil, trzem tysiącom ponad dwustu osobom. A kiedy trzeba mi było świadectwa i odrobiny empatii, to nikt się mną nie przejmował, poza garstką ludzi, którym do końca życia będę dziękował. Kamil, napisałem taki post, wiesz, że wyślę ci paczkę do więzienia, kto chce, niech wrzuci. Zebrałem pieniądze, niewielkie, dużo ludzi wpłaciło, malutkie kwoty, wysłałem ci je do więzienia. Więzienie zwróciło te pieniądze, a ja zwróciłem je ludziom. Gdybyś chciał się o tym przekonać, napisz maila do mnie albo zadzwoń, telefon jest wszędzie dostępny, to ci te wpłaty i te zwroty pokażę, chłopaku. Kochani Państwo, to nie Kamil oszukał ludzi. Ja mówię o tym wąskim zakresie, o tej loterii, o jego zatrzymaniu dwa dni później, czternastego. To pa- polskie państwo was oszukało. I powiem wam jeszcze, skoro kupiliście te e-boki, to znajdźcie, tam wasz, wasza wartość przedmiotowa sporu będzie niewielka. Znajdźcie pięćdziesiąt sto złotych. Pozwijcie Polskę, to jest Skarb Państwa reprezentowany, e, przepraszam, to jest prokuraturę krajową reprezentowaną przez Skarb Państwa. Pozwijcie o odszkodowania. Wszyscy, których Kamil wylosował, muszą otrzymać te nagrody. Nie zwroty pieniędzy za losy. Muszą wam wydać te popaprańce, te samochody i te domy. Muszą, rozumiecie to? Zainwestujcie, porada prawna kosztuje trzysta złotych u drogiego adwokata. Idźcie, macie wygrane procesy. A ty, Kamil, pozwij Polskę o zniszczenie twego dobrego imienia, o zniszczenie twego biznesu, o skryminalizowanie twego życia. Bo chłopaku, nie jesteś niczemu winien. Łaziły domokrązce za tobą, były komisje, wszystkim wszystko pasowało.
To, co oni mówią w mediach o tobie, to mamy, ja rozumiem to jako prawnik, do czynienia z przestępstwem ciągłym. No to co, ja prokurator pozwalałem ci, widząc, robiłeś to publicznie, pokrzywdzić tyle ludzi, skarb państwa też pokrzywdzić na te podatki? Generalnie, Kamil, to powinieneś dostać z pięć lat więzienia za to tylko, że cokolwiek tym frajerom płaciłeś. Na te, żeby żarli te ośmiorniczki, wpierdalali te banany tam w tym sejmie, chlali wódę i drwili z nas społeczeństwa. Za to powinieneś. I każdy, kto płaci podatki, dostać pięć lat więzienia. Niech te frajery zarobią sobie na te żarcie, sranie i spanie tam w tych sejmach. A później niech nas oceniają. A teraz, proszę Państwa, rzecz bardzo ważna, wybory prezydenckie w Polsce. Proszę Państwa, mamy trzy typy kandydatów na prezydenta. Kandydaci, którzy mają realne szanse z powodu poparcia dużych partii politycznych i tu będzie się odbywała gra wyborcza. Kandydatów, mam na myśli oczywiście kandydata PiSu i kandydata Platformy. Drugi typ kandydatów to są ludzie, którzy ciężko pracują na jakiś swój sukces polityczny i muszą to robić, by z czasem być może osiągnąć swój cel. I to jest Sławek Mentzen i to jest yy, pan yy, marszałek Szymon Hołownia. I są, proszę Państwa, gołodupce. Gołodupce, których, którzy mają dwa marzenia. Istnieć w świecie medialnym i zarobić na swoich wyborcach pieniądze. I ja nie będę może tu rozdzielał, o kogo mi chodzi, ale wskażę jedną osobę wybitnego, zakłamanego i tresowanego przez służby specjalne z całą pewnością, tego nieszczęśnika Stanowskiego Krzysia. De facto koło zapasowe pisows-, pisowskich tych aparatczyków. Więc yy, chodzi o to, proszę Państwa, tym gołodupcom, wśród których jest Krzysio Stanowski, żeby przekroczyć magiczne trzy procent. Dlaczego? No bo ustawa wskazuje, że wtedy komitet wyborczy dostanie zwrot środków, poniesie, które, które, które zostały nałożone na kampanię. I taki Krzysiu Stanowski, gówno zjadzi, dostanie, wiecie, dla niego milion, dwa, trzy, ponieważ on się musi dzielić z mocodawcami, a tu coś robi sam tam w grupce osób. I na czym Krzysiowi zależy? On tym, żeby frajerów złapać, żeby mu dali podpisy te sto tysięcy, nie te tysiąc, te tysiąc, to ja se sam tu zrobię w domu. Ale te sto tysięcy, bo one będą sprawdzane wnikliwie.
I by dostać zwrot kosztów poniesionych na kampanię. Krzysiu chce zarobić na was, rozumiecie? Mało frajerowi, że tam ten mój spierdolony kanał Zero ma dla tych zjeb, zjebów z tym Mazurkiem, kurwa, a la Republika. To o to chodzi. Nie dajcie się nabierać temu frajerowi. Frajer powinien zniknąć z przestrzeni publicznej, bo to jest frajer trzymany na smyczy służb specjalnych. Nie wiem, czy polskich, bo oni w tym teamie pisowsko-zerowym to bardziej putinowskie niż polskie.